No i komentarz musi być. Witamy w programie Problemy w gospodarstwie domowym, drugie życie i te sprawy. Będziemy się zajmować chorobami tego pięknego już wiekowego, dziesięcioletniego pana De Dietricha, który pyka, nie pyka, grzeje, nie grzeje i w różny sposób szaleje, przyprawiając gospodarza o palpitację, nerwicę gospodynię i w ogóle. No i zacznijmy od tego, że trzeba odkręcić palnik i wymiennik ciepła, żeby dostać się do środka. Błąd czujników płomienia jest niby, które się znajdują, jak widać tutaj, ale zobaczymy przy okazji, co jest w środku. Ujęcie, edukacja techniczna, ciąg dalszy. Teraz będziemy odkręcać wymiennik, znaczy obudowę, korpus palnika, bo wentylator już ściągnięty, zabezpieczona rurka gazowa, żeby się nie dostały zanieczyszczenia. I zobaczymy, co tu się pojawi. Uuuu, syf, gnoju, ubóstwo. I czujniki nawet przyśniedziałe. Palniki starane życiem. Powierzchnia palnika jakaś taka dziwnie przekorodowana. Izolacja się odkleja i może do tego wprowadza w błąd sterownik, bo jak dotyka czujnika płomienia, jak widać, to się mogą różne dziwne rzeczy pojawiać. Efekt tego, że izolacja się już wypaliła. No i tak, starość kur zapiął starość, wujek mawia. Teraz przy pomocy tej super miękkiej, specjalnej szczoteczki zrobimy czyszczenie wymiennika wnętrza. Odkurzymy odkurzaczem złogi znajdujące się tutaj. Jako że złogi są dosyć twarde, z pomocą przyjdzie ta piękna, stara, poczciwa Celma. Jej drugie życie będzie w tej awaryjnej sytuacji. Tutaj akcja się dzieje. Autorka szaleje. Czyścimy ładnie wodę. Czyszczenie przyniosło skutki, jak widać wszędzie woda. Mokro się stało, bo no, szczotka dobiła ten wymiennik ciepła, już głęboko zerodowany. Troszkę może za twarda była, ale no musiałem ją trochę brutalnie potraktować, tą wężowicę, wymiennik, bo taki zaleziały osadem. Niestety skończyło się to tym, że woda zaczęła tryskać. Tam widać nawet w głębi mokre zwoje. Po prostu starość, 10 lat eksploatacji miało prawo dać. Widać, izolacja wypalona, termiczna.